Cześć widzowie, tutaj Naoto, a to kolejne dzienne wyzwanie. Dzisiaj mamy wyzwanie od Dracozona. Sharp Damage Only. Ale zanim do tego przejdziemy, to przepraszam was, że wczoraj był krótki materiał, ale no niestety czułem się, jak czułem. Chciałem nagrać, ale no, chciałem i nagrałem, ale nie poszło to tak, jak chciałem, żeby wyszło, dlatego was za to przepraszam, bo chciałem, żeby materiał był dłuższy, ale po pierwsze, tamto wyzwanie było po prostu krótkie, a po drugie nie miałem dużo do mówienia po prostu w tamtym materiale. Także was przepraszam, bo no przyznaję się bez bicia, tamten materiał był po prostu, no jest do dupy. Bo kto chce oglądać 4 minuty materiału tylko? Nikt. Dlatego uważam, że, w sensie uważam, nie obrażę się, jak ktoś powie, że ten materiał jest useless. Bo jest. I się przyznaję do tego. Ale nie chciałem was zostawiać z niczym. Mamy ogólnie problem, bo nie ma górnej ścieżki druida, a ona jest bardzo przydatna. Bo to nam się przydaje do nawet Druid of the Jungle, bo może metalowe bić, ale teraz metalowych nie będzie bił. Co tu metalowe w ogóle będzie biło? Ej, halo. Nie gadaj, że muszę MIB. Albo Bloon Trap. Nie no, bez jaj. Nie, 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 no nie, kurde. Mam problem i to poważny, bo Sauda chyba może. Wydaje mi się, że ona może chyba metalowe. A tak, to ja muszę MIB kupić chyba. Ej, tak, ja muszę kupić MIB. Ja dupia. To może być lekko ciężkie. Dobra, stawiam wioskę. Najpierw kupię Druid of the Jungle, żeby mieć na spokojnie z blunami, że mi nie przejdą. Dobra, kupujemy sobie Druid of the Jungle. Teraz już powinno być lepiej. I teraz Radar Scanner i MIB. Ile to będzie kosztowało? 7,5 koła. Przecież ja nie zdążę kupić tego. Tu musi być jakiś sposób, którego ja po prostu nie wiem. Myślę, że tym sposobem jest Sauda, ale ja jej nie mogę. A raczej nie mam. Albo Bloon Trap. Cleansing Foam. Okej, to nieważne. To już wiem, to jest nam potrzebne. Czyli to jest podchwytliwe, bo jak ludzie czytają, to myślą. Ja na przykład zawsze myślałem, że Cleansing Foam to jest tylko kamuflaż. Jezu, mikrofon mi zasłania, nie wiedziałem, gdzie to postawić. A jednak ten, jednak. O! Idealnie! Metalowe też jednak, to nie wiedziałem. Ale i tak myślę nad kupieniem tego MIB, że to będzie dobry pomysł. Radar scanner kupujemy i teraz 7,5 tysiąca na MIB. Chyba, nie, najpierw kupię crossbow jeszcze i potem MIB. Ajajajajajaj, mamy małe problemy. Dobra. I kurde, mamy za chwilę Moaba, nie, to ja muszę kupić bumeranga. Bionic Boomerang. No niestety musiałem go kupić, bo byśmy sobie z Moabem nie dali rady raczej. A to ustawię tu. No, bez niego byłoby ciężko. Kupiłem sobie Sharpshootera i teraz myślę, że to MIB już. A nie, jeszcze Jungle Drums i teraz MIB. Dobra, kupujemy sobie MIB.
I teraz już powinno być git, bo kamuflaż i wszystko inne. I postawimy sobie też drugą wioskę. O, tutaj. No i ta będzie pod Primary Monkeys. Co mogę tylko dać Grow Blocker, Jungle Drums, teraz Primary Training. Training. A on ma mały dystans, jak się nie kupi mu tego ulepszenia z dystansem. Primary Mentoring i wiem, co kupię następne. Dlatego bierzemy sobie tack shootera. Jeden i drugi. I na overdrive. No i pyk. I to też powinno trochę pomóc. Kupujemy drugie overdrive. I co, i teraz mogę Jungle's Bounty. Dobra, kupujemy Jungle's Bounty. I teraz co? Teraz kupię sobie, o tutaj, się gdzieś jakoś mieścił, o to, ale na More Glaives. I w sumie co? Runda 80 to co? Kupię super małpkę na pewno, tak mi się zdaje, że to będzie dobre wyjście. Gdzie by ją postawić, żeby miała zasięg? Chociaż wystarczy jej zasięg z tej wioski. No to po prostu tutaj. I na dwie wezmę. Najpierw Dark Knighta, że knockback jej najpierw kupię. No ale jak na razie to na spokojnie sobie radzimy. Knockback i Ultra Vision za chwilę. No w sumie to teraz. I teraz Super Wrench chyba kupię. Dwa razy pod rząd. No i co? Zbierać na Dark Knighta. No i dobra, kupujemy Dark Knighta. No i teraz na spokojnie, na luźnej gumie jak bungee. I kupimy jeszcze Robo Monkey z Ultra Vision. I myślę, że będziemy w stanie to przejść. Możemy tutaj postawić, żeby miał zasięg dobry. No w sumie czemu nie. Także Epic Wrench jeszcze kupimy. Teraz Knockback i to drugie ulepszenie to było Ultra Vision chyba. I zbieramy na Robo Monkey. Kupujemy Knockback, Ultra Vision i teraz Robo Monkey będzie kupowane. Tylko jeszcze troszkę kasy potrzebujemy. Bam, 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 kupujemy Robo Monkey. I kupię jeszcze Turbo Charge i chyba już nic więcej nie będę potrzebował kupować. Przynajmniej tak mi się zdaje, bo one dwie sobie też poradzą po prostu. Ale no, Turbo Charge kupiłem. Zaraz już nic nie będę kupował raczej. Chociaż nie, kupię jego, bo chcę sobie podbić na nim statystyki. Ale to tylko dlatego. Ja się statystyki expa chcę po prostu bić na nim. Kupujemy sobie te ptaki. Fuzję zrobimy z tym. Okej, jeszcze jedna fuzja. Dawaj kasę. Dziękuję. No i pyk. I tego już nie kupię. Runda 80, którą na spokojnie jesteśmy w stanie pokonać. On głównie robi damage chyba, nie? No. No i pyk, cyk, myk, pokonany! 205 dolarów, fajnie, fajnie. Właśnie, widzowie, tak informuję, że ten film, o którym mówiłem, tutorial to miał być, że jak na przykład jakąś mapę, załóżmy, nie wiem, Hedge albo Forsyth Circles zrobić na maksa, czyli tu wszystko, tu wszystko i tu wszystko. Poradnik to nie wiem, czy dzisiaj sobie. Ja to mam taki plan, bo nie ma sensu, żebym to nagrywał wszystko naraz. Ja po prostu sobie będę robił stopniowo, że jednego dnia nagram to i to bez dźwięku, kolejnego to, to, to i ostatniego to, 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 to. No i oczywiście standardowe tryby. I zrobię to po prostu, nagram to, ale bez komentarza i sobie później to po prostu skomentuję. Myślę, że tak zrobię i tak będzie spoko. Chyba, że wykminię coś innego. Ale no, ja już nie przedłużam dzisiaj. A chwilę, zobaczmy to. Co to jest? Max na małpkę. Zobaczę tylko, co tu jest. Aha. Coś mu to zrobiło, że ma mniej życia? Nie. Dobra, spróbujmy teraz. Nie, to w dupie to mam. Dobra widzowie, na razie jak obejrzałeś do tego momentu, to napisz herbatniki. A jakby ktoś pytał, to czuję się już lepiej.